w symulatorze Assetto Corsa Competizione na nowym torze Nürburgring w Niemczech. Jest to dodatek do symulatora Assetto Corsa Competizione. Będę jeździł oczywiście tak jak zawsze w goglach. Mam dość długą przerwę w jeżdżeniu i w nagrywaniu. Tutaj, jak widzicie, ostatni raz uruchamiałem Assetto Corsa 11 maja, także to będzie już chyba za 3,5 miesiąca temu. Także odzwyczaiłem się i od ścigania, odzwyczaiłem się od gogli, a poza tym pierwszy raz będę jechał na tym torze, w tej grze, w tym symulatorze. Także jestem ciekaw, jak to wszystko wygląda w wirtualnej rzeczywistości. Tor znam z innych gier, z innych symulatorów. Coś tam trochę pamiętam, dzisiaj się okaże, zaraz się okaże, ile tego pamiętam, także zapraszam Was do tej mojego streamu. Nagrywam na żywo, także tutaj nic nie będzie kombinowane, po prostu żywy ja, żywe wyścigi. Także zapraszam, nie wiem ile to zajmie, odpalamy. Także widzicie, 11 maja, ostatnie uruchomienie tej gry. Także odpalamy Steam VR. Mam nadzieję, że to wszystko się tutaj bardzo ładnie odpali. Zaraz to wszystko zobaczymy. Na razie się wszystko ładnie uruchamia. Dobrze. Trening jednoosobowy. Pokażę Wam, spróbuję pokazać Wam mój samochód, moje auto, którym się ścigam. To jest Ferrari 296. Startuje w specyfikacji GT3. Auto ma około 600 koni, opiera się na fabrycznym Ferrari 296 GTB, silnik V6 3-litrowy. Podejrzewam, że tam jest jakaś albo hybryda, na pewno są dwie turbosprężarki. Waży około 1250 kg.
Startuję z numerem zawsze numerem 12, który dedykuję mojej ukochanej żonie. Także zapraszam, zaraz odpalimy. Odpalimy tor. Wybieramy, ja widzę trochę więcej niż wy, bo w goglach wyświetla mi się więcej niż wy widzicie. Zaraz tutaj wybiorę sobie szybciutko Nürburgring, Niemcy. Tor ma około 20 km, 21. Tam może on jest chyba był modernizowany. Długość tutaj mi się w grze wyświetla 25 km, 170 zakrętów. Także troszkę będzie się jechało. Trening, godzinę ustawimy sobie powiedzmy godzinę 15. Pogoda bezchmurna, optymalne warunki na torze. Także zobaczymy, jak to się będzie jechało. Ok, to jest moje Ferrari od środka. Tor widać pusty. Jestem jedynym tutaj zawodnikiem na torze. Ustawimy sobie konfigurację auta. Paliwo około 40 litrów. I ruszamy. Tutaj będziecie, tak to wygląda z bliska. Kręcę kierownicą. Kierownicę mam oczywiście w rzeczywistości tutaj taką wyścigową Logitecha komputerową z force feedbackiem, także odczuwam wyraźnie to, co dzieje się z kołami, z autem. Mam pedały, także mam pedały tutaj, hamulec, naciskam i gaz, także jak widzicie to wszystko ładnie działa. Mogę się rozglądać po aucie.
Także to jest taka atrakcja daje wirtualna rzeczywistość i ten symulator. Mam nadzieję, że tutaj ustawienia grafiki są chyba w porządku. Limiter prędkości. Tego zakrętu nie znam. Jadę z wami pierwszy raz, także liczę na jakieś pomyłki. Auto ma 600 koni. Już ładnych parę kilometrów przyjechałem tym autem, także auto dosyć dobrze znam, natomiast sam tor. Akurat jedziemy jeszcze tutaj odcinkiem, który mi jest dosyć znany, bo to jest odcinek, w którym jeżdżą auta Formuły 1 i ten odcinek tego toru był już wcześniej dostępny w tym symulatorze, natomiast on jest tutaj, zaraz będzie się troszeczkę inaczej będzie ten tor tutaj dalej się ciągnął. Zaraz wyjadę na tą pętlę północną. Trochę mam tremę. Jeżeli to oglądacie, to tak jak mówiłem, ja to nagrywam na żywo, bez żadnego przygotowania, bez żadnej tutaj korekty. O. Gdzie ja mam teraz jechać? Co tu się dzieje? Czy ja źle gdzieś skręciłem? Czy co? Kurczę. Coś chyba nie tak pojechałem. Tu miało być 20 kilometrów. Coś chyba nie tak pojechałem, naprawdę. Coś tutaj jest nie tak jak trzeba. Chyba tam muszę skręcić na końcu tamtej pętli, chyba w lewo, zaraz zobaczymy. Przepraszam was, ale naprawdę pierwszy raz jadę tym torem i nie wiem, o co tutaj chodzi. To powinno być 20 kilometrów.
Dobra, to skręcam w lewo teraz. O, chyba wyjechałem tam, gdzie chciałem. O. Tak, teraz już wyjechałem na tą północną pętlę toru Nürburgring. Aj, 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 aj. No jak widzicie, coś tam gdzieś pamiętam trochę ten tor. Albo po prostu asekuracyjnie bardzo jadę, ale gdzieś tam w mózgu się zapisały te dziesiątki okrążeń w Gran Turismo. Jeszcze chyba na PlayStation 1 albo 2. O, no właśnie. Jakbyście się zastanawiali, jaką prędkością jadę, tutaj na wyświetlaczu górny prawy róg, takie szare pole wyświetla się prędkość. Tutaj w tej chwili 150, około 150 km na godzinę. No nie czuć tej prędkości w takim aucie.
Duża góra. Tu ta duża góra z dedykacją chyba dla Agnieszki. Obiecałem jej, że ją tutaj pozdrowię. Pozdrawiam cię, Agnieszka. Widziałeś dużą górę. Jedziemy dalej. 240 na godzinę. Och, niezłe przeżycie ten zakręt. Ciśnienia w oponach mam takie dość kiepskie. Więc auto nie prowadzi się całkiem tak, jak powinno. Ja tego toru też tak dość po omacku, jak Pamelę znam i pamiętam. Kto wie, o czym mówię, to będzie wiedział, co mam na myśli. Pozdrawiam tu oczywiście wszystkich chłopaków z Lem Racing. Niedługo rozpoczyna się, mam nadzieję, kolejna liga ACC Corsa Competizione. Prawdopodobnie to będzie tak jak ostatnie dwa sezony DixRacing.pl.
Także jeżeli ktoś będzie chciał z Was oglądać moje tu zmagania w tych rywalizacjach, to zapraszam, subskrypcja, komentarze, no i lajki oczywiście. Czyli na kanale moim oczywiście tam jak byście chcieli zobaczyć, są także filmy z drugiego symulatora DCS, to symulator samolotów bardzo realistycznych, o ile nie najbardziej odwzorowujący zachowanie się odrzutowców bojowych. Także też zapraszam. O, mamy teraz bardzo długo proste. Zobaczymy, ile te auto jest w stanie wyciągnąć. Szósty bieg. 250, 260, 270. Wycieraczka już tak ostro szarpie. 271, 277, dobra. 277 na godzinę. O,
Some light damage on the front.
no niestety lekkie uszkodzenie auta. O, jak widzicie, kierownica już mam troszeczkę uszkodzoną, skręconą. No nie, to jest taki symulator, tutaj każde dotknięcie to niestety jest uszkodzenie, także trzeba uważać. Dzięki Wam wszystkim za wspólne te pierwsze okrążenie. Tak jak wspomniałem, zapraszam do subskrypcji, do lajków. Postaram się tutaj po wakacjach troszeczkę więcej tych filmów wrzucać. Pozdrawiam ekipę z Zamkowej. No i zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się wszyscy. Bajo i do następnego.